Państwowej Komisji Wyborczej dotyczącą naszego sprawozdania finansowego za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale zanim przejdziemy do tego tematu, pozwolę sobie odnieść się do sytuacji, która miała miejsce w Sejmie mniej więcej godzinę temu. Panowie Sobolewski i Bochenek, dwaj aparatczycy partii PiS, która codziennie śmieje się w oczy Polakom, używając dwóch słów w swojej nazwie, które są jakże ważne dla każdej Polki, każdego Polaka, sprawiedliwość i prawo. Ta partia narusza i sprawiedliwość, i prawo każdego dnia swoich rządów. A więc dwaj funkcjonariusze tej partii stają dzisiaj rano w Sejmie i zadają pytania głośno o źródła finansowania naszej partii, rzucając niejako podejrzenie na to, że te źródła nie są właściwe, nie są zgodne z prawem i tak dalej, i tak dalej. Chcę powiedzieć bardzo jasno i bardzo twardo panu Sobolewskiemu, panu Bochenkowi i wszystkim aparatczykom tej partii, wszystkim towarzyszom partyjnym z PiSu, żeby przestali nas pouczać, żeby przestali nas pouczać funkcjonariusze partii, która od siedmiu lat zawłaszcza państwo polskie, która prywatyzuje własność publiczną, która przewala pieniądze publiczne do swoich fundacji, do swoich spółeczek, która drenuje pieniądze spółek Skarbu Państwa, bo te spółki i bezpośrednio ich menedżerowie, członkowie rad nadzorczych, członkowie zarządów przelewają pieniądze na konta partii PiS. Mamy do czynienia z finansowaniem działalności partyjnej z pieniędzy publicznych i jeszcze do tego staje przy mikrofonie dwóch ludzi, dwie osoby, które kojarzą się z nepotyzmem. Pan Bochenek, który udawał dyrektora marketingu państwowej firmy P G N I G w dwa tysiące dziewiętnastym roku, za co pobierał sowite wynagrodzenie. Pan Sobolewski, którego żona jest znana w całej Polsce jako rekordzistka, jeśli chodzi o zasiadanie w radach nadzorczych czy zarządach firm państwowych i dopiero trzeba było jakiejś próby przynajmniej poskromienia tej sytuacji przez prezesa Kaczyńskiego, żeby państwo Sobolewscy opanowali się w tym głodzie na pieniądze, na pobieranie pieniędzy publicznych i tak dalej, i tak dalej. Przestańcie nas pouczać, zacznijcie, bo tego się obawiamy, że to się nie zacznie w roku wyborczym, zacznijcie grać zgodnie z regułami, zacznijcie przestrzegać prawa, przestańcie naruszać przepisy wyborcze, bo to wszystko, co do tej pory miało miejsce w wyborach w Polsce od roku dwa tysiące piętnastego, to obawiamy się, że pojawi się znowu w kampanii wyborczej tegorocznej. Te wszystkie przypadki naciągania, naruszania, obchodzenia przepisów wyborczych przez rządzącą w Polsce partię. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą konferencję PiSu. Ja myślę, że pani posłanka za chwilę się do tego też odniesie. Teraz, drodzy państwo, główny temat naszej konferencji.
Jak Państwo wiecie, Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego zdecydowała się w sposób błyskawiczny, tak to powiedziałbym delikatnie, znając tryb postępowania i Sądu Najwyższego, i tej Izby, w sposób błyskawiczny zdecydować, podjąć decyzję i napisać ponad dwudziestostronnicowe uzasadnienie dla decyzji, w której odrzuca naszą skargę. Skargę, którą złożyliśmy na działania, na uchwałę Państwowej Komisji Wyborczej, a jak wiadomo P K W nie zgodziła się na zaakceptowanie naszego sprawozdania finansowego za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Chcę bardzo jasno powiedzieć i panu Bochenkowi, i Sobolewskiemu, i Izbie Sądu Najwyższego, i wszystkim zainteresowanym. Nasza partia działała i działa zgodnie z prawem. Jak pytają nas o źródło pochodzenia naszych pieniędzy, odsyłam do ustawy o partiach politycznych. My jesteśmy finansowani zgodnie z prawem, czyli z jednej strony ze składek członkowskich naszych członków naszej partii, z drugiej strony z darowizn osób fizycznych zamieszkałych w Polsce, z rachunków bankowych w Polsce, w ramach dostępnych limitów zgodnych z prawem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zatem po pierwsze, nic się nie zmienia w naszym stosunku do sprawiedliwości i prawa. My przestrzegamy przepisów takich, jakie one są. Nie zgadzamy się z tym, co zostało powiedziane w decyzji. Nie zgadzamy się z samą decyzją Izby Sądu Najwyższego. Nie zgadzamy się z tym, co pojawiło się w uchwale Państwowej Komisji Wyborczej. Za chwilę szerzej o tym pani posłanka. Chcę powiedzieć bardzo jasno. Nie zostawimy tej sprawy. Pójdziemy do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu i będziemy walczyć o sprawiedliwość i o prawo. Jeżeli w Polsce sądy działają tak, jak działają i nie można tej sprawiedliwości uzyskać, to pójdziemy do Strasburga i będziemy walczyć. Walczyć o nasze dobre imię, walczyć o prawo do prowadzenia działalności publicznej, działalności politycznej, działalności partyjnej w Polsce, którego to prawa dziś próbuje się nam odebrać i próbuje się nam to utrudnić. To nasza twarda decyzja. Oczywiście nasi prawnicy zapoznają się ze wszystkimi dokumentami. Już zauważyliśmy i w jakimś stopniu nas to pociesza, że nie było jednomyślności, jeżeli chodzi o decyzję upolitycznionej Izby Kontroli Nadzwyczajnej w Sądzie Najwyższym. Izby, przypomnę, w której są i w której orzekali w naszej sprawie wyłącznie neosędziowie, a więc osoby podające się za sędziów Sądu Najwyższego. Tam nie było jednomyślności, były zdania odrębne, dwójki sędziów. Mamy nadzieję, że to oznacza, że ci sędziowie podzielają wątpliwości co do tej upolitycznionej decyzji, która została podjęta. Pani posłanko, teraz o samej sprawie.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział przewodniczący Kobosko, zasadniczo nie zgadzamy się oczywiście z decyzją Sądu Najwyższego i będziemy się od tej decyzji odwoływać do trybunałów międzynarodowych. Natomiast, żeby obywatele mieli świadomość dlaczego, jakie argumenty za tym przemawiają, argumenty bardzo oczywiste i bardzo jednoznaczne.
Nasza skarga została przez Sąd Najwyższy rozpatrzona z rażącym naruszeniem przepisów prawa. Powtórzę, została rozpatrzona z rażącym naruszeniem przepisów prawa i to jest podstawowy zarzut, jaki dla tej sytuacji stawiamy. Nasza partia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt została zarejestrowana, w, prawomocnie zarejestrowana w ubiegłym roku. Sprawozdanie, o którym mówimy, dotyczy roku wcześniejszego. W tamtym czasie istotnie działało nasze stowarzyszenie, które, przypomnę, karmi bezdomnych, opiekuje się dziećmi, wspierając edukację dzieci z pieczy zastępczej. Dzisiaj produkuje masowo świece okopowe dla żołnierzy walczących na froncie na, na Ukrainie, czy też mieszkańców, którzy nie mają dzisiaj ciepła i światła. To są działalności, których atakowanie jest po prostu nieprzyzwoite i nieetyczne. Nasza, oczywiście to stowarzyszenie również w swoim statucie ma wpisaną działalność e, polityczną i ma prawo, jak każde stowarzyszenie, które ma taki statut, taką działalność prowadzić. I żaden pisowski nominat nie ma prawa pod, podważać konstytucyjnych praw obywateli Rzeczpospolitej, bo prawo do zrzeszania się i prowadzenia działalności społecznej i politycznej jest zapewnione przepisami prawa i nie ma obowiązku należenia do partii politycznych. Jeżeli ktoś chce należeć w Polsce do stowarzyszenia, ma prawo należeć do stowarzyszenia. Jeżeli ktoś chce być przedstawicielem partii politycznej, ma prawo należeć do partii politycznej. To są prawa zapewnione nam konstytucyjne. I dzisiaj Sąd Najwyższy, odrzucając naszą skargę, podnosi rękę na te konstytucyjne prawa e, obywateli. I jeżeli spojrzę na dzisiejszą, wsłucham się w dzisiejszą konferencję panów przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, to nie sposób nie odnieść wrażenia, że zarówno Państwowa Komisja Wyborcza, jak i Sąd Najwyższy działają pod ogromnym naciskiem politycznym płynącym ze strony Prawa i Sprawiedliwości obecnej władzy, która się nas boi, bo widzi w sondażach, że jeżeli ktoś może zabierać im wyborców, to właśnie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. I dzisiaj tak naprawdę odnosimy wrażenie, że Sąd Najwyższy i P K W wtrąca się po prostu swoimi rękami, swoimi decyzjami w proces wyborczy. Ale szanowni państwo, żebym nie była gołosłowna, chciałam powiedzieć, że w trakcie procesu, który przeszliśmy w Sądzie Najwyższym, naruszono rażąco przepisy prawa, uzupełniając, i to mówię wprost, uzupełniając dowody w trakcie postępowania odwoławczego. To jest rzecz niespotykana i nie, bezprawna w procesie odwoławczym. Że generalnie, kiedy myśmy konstruowali naszą skargę do Sądu Najwyższego, przebadaliśmy sposób podejmowania przez P K W decyzji, ale także zebrane materiały dowodowe, by móc się rzeczowo do nich odnieść. W materiałach P K W nie znaleźliśmy żadnych materiałów dowodowych, I nie znaleźliśmy także protokołu z podjęcia decyzji przez Państwową Komisję Wyborczą. Zresztą do dziś tego protokołu z podjęcia tej decyzji nam nie dostarczono. Myśmy nie mogli zbadać dokumentów, na podstawie których odrzucono naszych, e, naszych, e, na, e, nasze sprawozdanie, bo istnieje poważna wątpliwość, czy ten dokument w ogóle dzisiaj istnieje. E, I teraz, szanowni państwo, nagle w procesie odwoławczym pojawiło się cały szereg dowodów, których nie było na etapie podejmowania przez P K W decyzji. To jest tak, jakby człowiek został oskarżony bez dowodów, a potem nagle na, jakby ktoś napisał, ja mam takie wrażenie, szczerze mówiąc, że najpierw został napisany wyrok w naszej sprawie, a potem pod ten wyrok szukano dowodów, bo analizując te dowody i analizując stanowisko P K W, ale także orzeczenie Sądu Najwyższego i jego uzasadnienie, można odnieść takie wrażenie. Najpierw powstał wyrok, bo przez jeden czy dwa dni nikt nie może napisać dwudziestu dwóch stron uzasadnienia, a potem zebrano pod to dowody. Oczywiście to są dowody, które myśmy byli gotowi obalać, ale nie dostaliśmy realnej szansy zebrania własnych kontrargumentów i złożenia w tej sprawie kolejnych naszych wyjaśnień, bo po prostu nie dano nam na to czasu. A, a te dowody to jest na przykład, jeżeli ściąga się ze strony, ja Państwu podam tylko taki przykład, jeżeli ściąga się ze strony stowarzyszenia zdjęcia i one mają stanowić dowód, że partia polityczna prowadziła działalność, no to szanowni Państwo, to są dowody i argumenty bardzo szybko do obalenia. Jeżeli P K W potrafiła napisać, że partia polityczna, to jest absurd największy chyba, jaki znalazłam w dokumencie P K W, może prowadzić działalność bez rachunku bankowego, a potem wpisuje, że może zgromadzić pieniądze na rachunku bankowym, a potem je wypłacić i rozliczać się w gotówce, no to zaprzecza sama sobie we własnym dokumencie wystawionym. Z takimi absurdami mieliśmy do czynienia w procesie odwoławczym, w którym zbierano na nas jakieś haki nieistniejące, szanowni państwo, tylko i wyłącznie dlatego, by utrudniać nam prowadzenie działalności politycznej i działalności społecznej, do której mamy prawo. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałam, do dziś nie wiadomo, w jakim trybie, na jakiej podstawie P K W podjęła w ogóle decyzję o odrzuceniu naszego sprawozdania, bo do dziś nie mamy protokołu w tej sprawie. To są takie podstawy. Nasze uzasadnienie, które nie zdążyło trafić nawet do Sądu Najwyższego w tym procesie odwoławczym jako uzupełnienie tych rzeczy, które nagle znalazły się w procesie odwoławczym, które nie miały w ogóle żadnej podstawy i racji bytu na poziomie odrzucania naszego sprawozdania, to jest kilka czy kilkanaście stron prawniczego języka, które obalało te uzupełniające argumenty P K W. Szanowni Państwo, ja mogę to wszystko spuentować jednym zdaniem. Pisowski rząd, pisowski sąd, pisowskie metody.
Drodzy Państwo, Pani Przewodnicząca przedstawiła no kilka przykładów z tego, co tutaj, z czym tutaj mamy do czynienia. Można powiedzieć, że to jest ilustracja także hasła, że żyjemy w kraju bezprawia i niesprawiedliwości, bo oczywiście tak zwany szary obywatel, nie ma takich, ale czasami tak się mówi, może powiedzieć, a co mnie obchodzi, że jakaś partia ma kłopoty, ale to nie są kłopoty po pierwsze partii po prostu politycznej, to są kłopoty z prawem, z wymiarem sprawiedliwości w Polsce, jakie dziś mają bardzo szeroko polscy obywatele, polskie firmy, właściwie wszyscy, którzy mają do czynienia z polskim wymiarem sprawiedliwości dzisiaj, no, nie mają prawa czuć, że mają prawo do sądu, do sprawiedliwej oceny swojej działalności i swoich działań. Ale mówimy tutaj o konkretnym przypadku, o naszym przypadku. Nas to oczywiście bezpośrednio dotyka, bo to jest próba ograniczenia naszego prawa, naszych możliwości prowadzenia działalności publicznej, działalności politycznej. My sobie poradzimy. Przez trzy lata funkcjonowania naszego ruchu, najpierw kampanii prezydenckiej Szymona Hołowni, było już wiele prób wyeliminowania nas z rynku politycznego. I z prawej, i z lewej pojawiały się takie próby, bo Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, nasz ruch społeczny i Partia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni przeszkadza. Przeszkadza, jest pewnym kłopotem dla partii, co widać choćby po tej kampanii PiSu, po tej dzisiejszej konferencji prasowej w Sejmie. Ale mówimy to o dużo szerszym problemie. O problemie zabetonowania dostępu do rynku politycznego, do sceny politycznej przez wszelkie nowe podmioty polityczne. Obywatele widzą, że ktokolwiek wchodzi na ten rynek, ktokolwiek chciałby w Polsce utworzyć partię polityczną, ma pod górę w każdym miejscu. System jest tak skonstruowany, żeby nie dopuszczać nowych graczy, żeby nie pozwalać ludziom wchodzić do polityki. I potem dziwimy się, że ludzie w Polsce mają tak złą opinię o polityce, że ludzie nie chcą mieć z polityką nic wspólnego, że także ma to wpływ na frekwencję wyborczą, że ludzie nie chcą iść do wyborów, bo po prostu polityka kojarzy im się źle. Chcę powiedzieć bardzo jasno, że jeżeli będzie nam dane, będzie to możliwe, byśmy ponosili współodpowiedzialność za losy naszego kraju, to zrobimy absolutnie wszystko, by odbetonować polską scenę polityczną, by zachęcić ludzi do tego, by wchodzili tak masowo do polityki, jak dzisiaj masowo trzymają się od polityki z dala, by tworzyli partie. To jest nasze fundamentalne prawo. Jeżeli nam się coś w Polsce nie podoba, jeżeli chcemy coś zmienić, to wchodząc na rynek polityczny, tworzymy partię, przestrzegamy prawa, tylko że to prawo jest takie, jakie jest. Tak jak powiedziałem, dzisiejsze prawo praktycznie nie dopuszcza nowych partii, a jeżeli takie partie się pojawiają, tak jak w naszym przypadku, prawo, system, stare partie zrobią absolutnie wszystko, żeby próbować nas wyeliminować i utrudnić nam funkcjonowanie.
Ja jeszcze słówko, dosłownie, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Chciałabym takie jeszcze dwa punkty. Po pierwsze, chciałam Państwu powiedzieć, że przypomnieć, co już powiedziałam dzisiaj na wstępie, Partia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt została prawomocnie zarejestrowana w dwa tysiące drugim roku, w ubiegłym roku, dwa tysiące dwudziestym drugim.
Od tego czasu swoje comiesięczne sprawozdania, zgodnie zresztą z wymogami prawnymi, prezentuje co do wpływów na konta na stronie B I P u. Można tam zajrzeć, kto nas wspiera, skąd wpływają do nas pieniądze. Według szczegółowe sprawozdanie z wpływów złożymy, jak każda partia, na koniec, znaczy teraz będziemy składać po zakończeniu tego roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym, o którym mówimy, partia nie była prawomocnie zarejestrowana, ponieważ były wątpliwości w związku z wydłużającym się procesem rejestracyjnym, w ogóle zawiesiła i nie prowadziła z tego powodu działalności, nie przyjmując członków. Zresztą większość osób, które P K W jako do, do, wniosek dowodowy wymienia, nie była w ogóle członkami partii w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a rzekomo działali na korzyść tej partii. No to przepraszam, ja się zapytam, co robią ministrowie rządu Prawa i Sprawiedliwości, którzy w kampanii wyborczej jeżdżą z czekami, limuzynami rządowymi za publiczne pieniądze, realizując wprost kampanię pieniądze, kampanię za niefinansowaną z środków partii politycznych, co jest zabronione. Wtedy Sąd Najwyższy nie widzi problemu, ale w momencie, kiedy nasi aktywiści społeczni chodzą, karmią ludzi, prowadzą akcje ekologiczne dla bezdomnych, dla uchodźców, to wtedy problem faktycznie jest. Druga rzecz, nasze stowarzyszenie, które faktycznie robi zbiórki również publiczne, ma swoje odrębne źródło finansowania, składa zgodnie z prawem rozliczenie ze swojej działalności i z wpływów do Ministerstwa Rozwoju, który zarządzany jest przez ministrów Prawa i Sprawiedliwości. I oni dobrze wiedzą, że zgodnie znowu z przepisami prawa z każdej pozyskanej złotówki i działalności rozliczyliśmy się w majestacie prawa, tak jak każde inne stowarzyszenie ma taki obowiązek. Także żeby nie było wątpliwości, oni dobrze wiedzą, że robimy wszystko w majestacie prawa, w przeciwieństwie do wątpliwości, które można mieć każdego dnia po drugiej stronie.
Czy macie Państwo pytania?
Tak, jeśli można. Dzień dobry, Bartosz Filipowicz, Fakty T V N. Na początek chciałem zapytać Państwa, jak Państwo oceniają wizytę prezydenta Joe Bidena w Polsce już po jej zakończeniu. Z punktu widzenia polskich spraw, też z punktu widzenia takiego wezwania do jedności, także wewnętrznej.
No myślę, że po pierwsze trzeba patrzeć tę wizyt-, na tę wizytę szerzej, to znaczy jako na wizytę w Kijowie i wizytę w Warszawie, bo to były tak naprawdę dwie wizyty połączone przez prezydenta Bidena w jednym tygodniu. Bardzo ważny sygnał dla nas wszystkich, przede wszystkim bardzo ważny sygnał dla Ukrainy, że to poparcie amerykańskie jako kraju, który zaoferował i dostarcza największą zdecydowanie pomoc ze wszystkich krajów świata, jeżeli chodzi o pomoc wojskową, pomoc finansową, pomoc humanitarną, że to wsparcie było, jest i będzie. Niezależnie od głosów, które są w przestrzeni publicznej w Europie, które są także w Stanach Zjednoczonych, głosów bardziej, powiedziałbym, powściągliwych czy ostrożnych, to prezydent Biden dał bardzo jasny sygnał. Ukraina będzie otrzymywać pomoc w takiej skali jak trzeba i w takim czasie, tak długo jak trzeba będzie, by Rosja tę wojnę przegrała. I to jest dla nas bardzo ważny sygnał, sygnał dla całej społeczności międzynarodowej, że Ameryka daje przykład i będzie dawać przykład. Jeżeli chodzi o wizytę w Kijowie, myślę, że zresztą rozmawiamy z naszymi przyjaciółmi w Ukrainie, słyszymy, że to dla nich gigantyczna motywacja do kontynuacji walki. Słyszałem od znajomych w Ukrainie, że oni się poczuli, jakby Biden zagościł w ich domach, w domu każdej ukraińskiej rodziny, przez to, że przyjechał do Kijowa, że udzieliał, udzielił im takiego wsparcia, jakiego oni się chyba jednak nie spodziewali. Więc to niezwykle ważna wizyta pod wieloma względami. Czekamy rzecz jasna na szczegóły, na konkrety, na te decyzje, które także w Warszawie zapadały za zamkniętymi drzwiami, ale jesteśmy, co najważniejsze, optymistami, a Władimir Putin ma kolejne powody, żeby być coraz większym pesymistą.
Prezydent Andrzej Duda zwołuje Radę Bezpieczeństwa Narodowego. Jak mówi, chce też niejako podsumować wizytę prezydenta Joe Bidena. Czy państwo, państwa partia już takie zaproszenie od prezydenta otrzymała? Czy państwo także...
My na razie mamy zaproszenie nieoficjalne, czekamy na oficjalny dokument. Tak, będziemy jutro obecni na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego.
Jak państwo ją oceniacie, to zaproszenie?
Nie wiemy do końca, czego się spodziewać, dlatego że my mamy niezmiennie już od wielu miesięcy ten sam postulat. Po pierwsze, uważamy, że Rady Bezpieczeństwa Narodowego powinny się odbywać regularnie, powinny być zwoływane regularnie przez pana prezydenta, że to jest w sytuacji zagrożenia wojennego, a takie w Polsce dzisiaj realnie mamy. To jest ten format spotkań całego spektrum, całej sceny politycznej, gdzie rządzący, którzy mają rzecz jasna najszerszy dostęp do wiedzy, powinni przekazywać nam wszystkim, również w tym formacie niejawnym, bo wiemy, że Rada Bezpieczeństwa Narodowego to są także informacje niepubliczne, niejawne i trudno o nich mówić w szczegółach, ale opozycja demokratyczna, która mamy nadzieję będzie rządzić w Polsce po najbliższych wyborach, ma pełne prawo do tej wiedzy. I drugi nasz postulat jest taki, że takie posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego powinny się odbywać przed ważnymi wydarzeniami, takimi jak na przykład wizyta prezydenta Bidena.
Przed i po.
Przed i po, ale niezwykle ważny jest ten, ten element przed, żeby wymienić się opiniami, poznać stanowisko negocjacyjne czy stanowisko przed rozmowami ze strony polskich władz i do tego będziemy namawiać pana prezydenta Dudę także jutro w czasie tego najbliższego posiedzenia Rady.
Jeśli mogę coś dodać, czy tak jak powiedział Michał Kobosko, ten Ten cały tydzień ma ogromne znaczenie dla, dla nas jako państwa no, bardzo mocno zaangażowanego w pomaganie Ukrainie, ale również dla samych Ukraińców. I to są dwa wymiary. Po pierwsze moralny, bo to niesamowicie podnosi jednak morale wojsk ukraińskich, które walczą już od dwunastu miesięcy na froncie i to jest niezwykle ważne, żeby wiedzieli, że walcząc mają ogromne wsparcie cywilizowanego świata, do którego w zasadzie chcą tą walką dołączyć. A po drugie, no oczywiście to zapewnienie w dostawach broni. I tu bym się chwilę zatrzymała, bo jeżeli czegoś bym chciała usłyszeć od pana prezydenta, to to, czy zapleczowo, nie mogliśmy się tymi uwagami niestety podzielić, bo nie zwołał pan prezydent R B N-u przed tymi ważnymi wydarzeniami, ale jeżeli dzisiaj bym coś chciała usłyszeć, to to, czy były rozmowy przy okazji tych wizyt o y, y, zaległościach w dostawach broni dla Ukrainy. Te deklaracje są, one są bardzo ważne, ale dobrze wiemy, że niektóre kraje są zaległe w harmonogramie w dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu procentach. A dzisiaj jest ten moment, że nie wiemy, co przyniesie wojna i to, kto przejmie inicjatywę na froncie. I to, by te deklaracje właśnie dzisiaj pilnie wypełnić, wydaje się kluczowe z punktu widzenia interesów Ukrainy, ale także Polski, bo w naszym interesie narodowym jest, by Ukraina tę wojnę wygrała. Więc dzisiaj głównie chciałabym usłyszeć od pana prezydenta, czy przez ten cały tydzień rozmawiano o rzeczywistym, a nie deklarowanym harmonogramie realizacji wszystkich zobowiązań i dostaw.